Witam Państwa ponownie. Hazardzista karmi się nadzieją na wielką wygraną. Rozkwita, gdy jego marzenia wydają się spełniać i więdnie, gdy spotyka go kolejny zawód. Tak było z bohaterem naszej dzisiejszej historii. Grał na wyścigach konnych, ale konie nie miały nic wspólnego z bogactwem, jakie odziedziczył, gdy jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Mamy straszne wieści.
Jakie?
Car powołuje wszystkich mężczyzn do wojska.
Och, to okropne, ale przecież ciebie nie powołają, nie przy trójce dzieci, z których jedno właśnie się urodziło.
Ty myślisz, że cara to obchodzi?
A co się stanie z twoim interesem zbożowym, dopiero co zaczyna przynosić jakiś dochód?
No kto to wie? Moi bracia też będą powołani i nie będzie nikogo, kto mógłby go poprowadzić.
Musi być na to jakiś sposób.
Gdybym był niezdolny do służby, to może by mnie nie wzięli.
No ale nie jesteś.
Przestanę jeść. Będę się głodził.
Nie chcę, żebyś umarł, papo.
Nie martw się. Stracę tylko tyle, żeby mnie już nie chcieli.
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Nigdy nikogo nie przekreślaj, to motto Pacific Garden Mission. Jakkolwiek czyjeś życie byłoby zrujnowane i wydawałoby się nie do naprawienia, znamy tego, który potrafi posklejać wszystko, co zostało rozbite. Dlatego drzwi naszej misji są zawsze otwarte dla wszystkich, którzy znaleźli się na skraju rozpaczy. Dzięki ofiarności ludzi dobrej woli zapewniamy im dzisiaj bezpieczny nocleg, czyste ubrania i pożywne posiłki, a nawet pomoc medyczną i dentystyczną w misyjnym ambulatorium. Wszystko to całkiem za darmo. Ale na tym nie koniec. Różnego rodzaju kursy, poradnictwo, rozmowy z psychologami i duszpasterzami stanowią dla nich szansę, by odzyskać nadzieję i wiarę i zacząć wszystko od początku. Wielu z tych, którzy przychodzą do naszej misji, poznaje przyjaciela na całe życie i może powtórzyć za autorem psalmów: Pan jest schronieniem moim i twierdzą obronną przed wrogiem. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 2969 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Umarł, dzieci. Wiedziałam, że to zły pomysł, żeby tak się głodzić. Wiedziałam, że się rozchoruje, ale to poszło tak szybko. Co my teraz zrobimy? Biedny mały Max. Ma tylko 10 miesięcy i nigdy nie pozna swojego tatusia.
Tym dziesięciomiesięcznym dzieckiem urodzonym w Rosji w 1909 roku był bohater naszej dzisiejszej historii. Jego mama postanowiła zabrać go wraz z jego starszym bratem i siostrą do Stanów Zjednoczonych, gdzie wcześniej wyemigrowali jej rodzice. To opowieść o tym, w jaki sposób przetrwali. Prawdziwa historia Maxa Formana z klasyki Wyzwolonego już teraz na naszej antenie.
Mama osiadła w Filadelfii, niedaleko swoich rodziców, którzy opiekowali się mną do czasu, zanim poszedłem do szkoły. Byli ortodoksyjnymi Żydami. Mama otwarła niewielki sklepik nabiałowy i z trudem wiązała koniec z końcem. Jej życie było ciężkie, ale nigdy aż tak ciężkie, żeby złamać jej dumę. Pamiętam pewne grudniowe popołudnie, kiedy nagle ktoś zapukał do drzwi. Jakaś życzliwa kobieta przyniosła nam koszyk z produktami spożywczymi z Centrum Żydowskiego, którego mama nie przyjęła.
Dziękuję bardzo, ale nie cierpimy głodu. Proszę zabrać ten koszyk i dać komuś innemu. Jeśli rozejrzy się pani wokoło, na pewno pani znajdzie rodzinę, która naprawdę jest w potrzebie.
Byliśmy bardzo biedni, a ten koszyk z jedzeniem wiele by zmienił. Byliśmy więc nadal głodni i biedni. Ja i moje rodzeństwo, kiedy tylko staliśmy się na tyle duzi, poszliśmy do pracy i uczyliśmy się dalej w szkole wieczorowej. Brat wcześnie założył rodzinę, podobnie siostra. A ja poszedłem do szkoły zawodowej, zostałem kotlarzem i znalazłem pracę w stoczni marynarki wojennej. Kiedy po Pearl Harbor Stany Zjednoczone przystąpiły do wojny, dzięki mojej pracy nie zostałem powołany. Mogłem więc troszczyć się o moją żonę Evelyn i naszą córeczkę, która wkrótce potem się urodziła. Wszystko szło dobrze, aż do końca wojny, kiedy to pojawiły się pogłoski o ograniczeniu produkcji.
Zwolnienia w stoczni?
Tak?
I co z nami będzie? Nie możesz wrócić do pracy w restauracji, nie wyżyjemy z tego.
Nie.
Ale gdybym był monterem kotłów parowych, dalibyśmy radę.
Monterem kotłów? Ale czy to realne?
No, musiałbym zapisać się do związku.
A ile by to kosztowało?
$300.
To mnóstwo pieniędzy.
No tak, ale to inwestycja, Ewelin.
Taka inwestycja zaprowadzi nas do przytułku dla ubogich. To i te twoje konie.
O, konie. Konie tyle nie kosztują.
O, oczywiście, że nie. Są bezcenne. Gdybyś przestał grać na wyścigach i trzymał się z dala od bukmachera, byłoby nam łatwiej zebrać te $300.
Ale zapominasz, że ludzie codziennie wygrywają pieniądze na wyścigach. Duże pieniądze. Zobaczysz. Ja też niedługo trafię i zdobędę wielkie pieniądze. Widziałaś w gazecie, ile płacili wczoraj za obstawienie dwójki?
Tobie płacili? Nie. I nigdy nie zapłacą.
Moje nadzieje na wielką wygraną na wyścigach to była oczywiście utopia. Ale zmiana zawodu to był pomysł praktyczny i rozsądny. Zrobiliśmy to i dzięki temu mogłem utrzymać żonę i córeczkę. Ale życie wydawało mi się coraz bardziej puste. Hazard zapewniał trochę emocji, ale w miarę upływu czasu byłem coraz bardziej przekonany, że wielka wygrana nigdy mi się nie trafi.
Jesteś jakiś nieobecny, Max.
Po prostu myślę
O czym?
o życiu. Czy tylko o to chodzi? Dzień po dniu ciągle to samo. Ta sama praca, te same zmartwienia i wiązanie końca z końcem. Żadnej nadziei na coś lepszego.
Pewnie większość ludzi tak ma.
Patrzyłem, jak moja mama podupada na zdrowiu. Nie miała nic, na co mogłaby się cieszyć. My też nie mamy. Życie jest takie puste. Do pracy i z powrotem jeździłem z pewnym kolegą, który miał samochód. W drodze jakoś zawsze obracał rozmowę na tematy religijne. Na ogół go nie słuchałem, siedziałem na tylnej kanapie, studiując zestawienia wyścigów. Wszystko skupiało się na innym koledze, który siedział z przodu.
Frank, myślałeś kiedyś, co będziesz robił za rok, za dwa albo za pięć?
Staram się o tym nie myśleć.
A ty, Max?
Że niby ja co?
No co będziesz robił za 5 lat?
A to samo co teraz. Próbując wytypować zwycięzcę w kolejnej gonitwie.
I co, i nic lepszego ci się nie zdarzy?
Zdarzy się, jak w końcu wygram.
A, i myślisz, że to zapewni ci poczucie życia w obfitości.
Jakiego życia w obfitości?
Spełnionego życia, jakie Jezus przyszedł nam dać.
O,
Wiesz co, no kiedy mówisz o Jezusie, to brzmi, jakbyś mówił o kimś, kogo znasz. Nie rozumiem tego.
A, bo Jezus jest tym kimś, kogo znam osobiście.
I dlatego mogę cieszyć się życiem i to życiem w obfitości. No, Frank, jesteś na miejscu. Pogadamy jeszcze o tym jutro, co?
Oczywiście. Dlaczego jutro miałoby być inaczej niż dziś?
Dalej Tony kierował swoje mowy już bezpośrednio do mnie. Chowałem swoje zestawienia i słuchałem.
Buduję dom na wsi, Max. Wszystko robię sam.
To ogromna praca.
Oj tak, bez Bożej pomocy tak właśnie by było. Ale wiem, że wszystko mogę w Chrystusie, który mnie wzmacnia.
No, ale mimo wszystko to duże wyzwanie. Budowa domu.
Jeśli Pan domu nie zbuduje, próżno trudzi się ten, kto go buduje.
A dlaczego mam takie wrażenie, że to kolejny werset z pisma?
Bo to jest werset z Pisma, z twojej Biblii, Psalm 127.
No
A czytałeś kiedyś Biblię, Max? Nie, mam na myśli Stary Testament oczywiście.
trochę, ale nie tyle, ile powinienem.
Ha! Czytałeś kiedyś Izajasza o tym, co pisał o Mesjaszu?
Niestety nie.
Posłuchaj tego. Tak mówi Pan, Odkupiciel Izraela, jego święty, do tego, który jest wzgardzony przez ludzi, którym brzydzi się każdy naród, do sługi władców. Gdy królowie to zobaczą, powstaną. Książęta oddadzą pokłon przez wzgląd na Pana, który jest wierny, świętego Izraelskiego, który cię wybrał. Księga Izajasza, rozdział 49, wiersz 7 i mowa tu o Mesjaszu.
I ty to tak potrafisz zacytować z pamięci?
O, ten fragment potrafię i jeszcze kilka. Max, <clears throat> brałeś kiedyś poważnie pod uwagę, że Mesjaszem może być Jezus?
Nie, nigdy.
A widzisz, prorok Izajasz pisał o tym 700 lat przed jego narodzeniem. Ale posłuchaj jego słów. To doskonały opis człowieka, który poszedł na krzyż. Wzgardzony był i opuszczony przez ludzi. Mąż boleści, doświadczony w cierpieniu, jak ten, przed którym zakrywa się twarz. Wzgardzony tak, że nie zważaliśmy na niego. Lecz on nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie, a my mniemaliśmy, że jest zraniony przez Boga, zbity i umęczony. Lecz on zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia, a jego ranami jesteśmy uleczeni. No, i co o tym myślisz?
Izajasz? Nie widziałem tego imienia w moim zestawieniu wyścigów. W której gonitwie startuje?
Próbowałem wybrnąć jakoś dowcipnie, bo byłem zażenowany swoją nieznajomością Biblii i nie chciałem przyznać się do ignorancji. Nieco później zostałem przeniesiony do innej pracy, co zakończyło moje spotkania z Tonym. Minęły prawie 3 lata i zbliżały się 10. urodziny naszej córki.
Co z tym zrobimy, Max?
Nie wiem, Evelyn. Chciałbym, żeby lepiej poznała naszą religię.
Ale trzeba by zapisać się do świątyni, a to będzie kosztowało.
A my nawet nie mamy samochodu, żeby ją tam wozić.
Moi rodzice chcą nam dołożyć do kupna samochodu, ale ty jesteś zbyt dumny, żeby się na to zgodzić.
Strasznie chciałbym mieć samochód.
Ja też. Więc może im powiem.
Rodzice Evelyn pomogli nam kupić samochód. Przed pierwszym przeglądem trzeba było nabić trochę mil, więc w któreś niedzielne popołudnie pojechaliśmy na wieś, gdzie na jednej ze skrzynek pocztowych rozpoznałem nazwisko Toniego. O, to tu mieszka Tony.
Tak daleko? Na wsi?
Tak, to jego nazwisko na skrzynce pocztowej. Sam zbudował ten dom. Wszystko własnymi rękami, począwszy od fundamentu.
Pamiętam, jak mi o tym mówiłeś.
Zajęło mu to 10 lat, ale popatrz, co osiągnął.
I tyle ziemi wokoło.
Wiedźmy na podjazd, zobaczymy, czy jest w domu.
Ktoś siedzi na ganku.
Ho! Edith, chodź, chodź szybko tutaj, mamy gości.
Żadni z nas goście, Tony. Po prostu przejeżdżaliśmy i zobaczyłem na skrzynce twoje nazwisko.
A.
Powiedziałem żonie, że musimy się zatrzymać i zobaczyć ten piękny dom, który zbudowałeś własnymi rękami.
Oj, nie całkiem, Max. Miałem Bożą pomoc.
To moja żona, Evelyn.
<laughs> A, miło. A to musi być twoja córka, tak? Młoda damo, może pójdziesz za dom i pobawisz się tam z moimi łobuzami. Jest tam cała hałastra.
A, więc to ty jesteś Edith, żona Toniego.
Tak.
A to moja żona, Evelyn.
Tak się cieszę, że was oboje poznałam. I musisz wiedzieć, że wasz przyjazd jest bezpośrednią odpowiedzią na moją modlitwę.
Chyba nie bardzo rozumiem.
No, Tony i ja modlimy się za was od prawie 3 lat.
No tak.
No, między innymi o to, żebyście wpadli nas odwiedzić, więc właściwie spodziewaliśmy się was.
Rozumiem. Tak mi się wydaje.
Chodź, Tony, pomożesz mi przygotować jakieś zakąski.
Nie róbcie sobie żadnych kłopotów.
Ale żaden kłopot, Tony, no chodź.
W porządku. Zaraz wracam.
Max, o czym ona mówi?
Co masz na myśli?
No, z tym całym modleniem się za nas.
Dlaczego przecież nigdy nas nie widziała? Rozumiemy modlić się za chorych, za zmarłych, w synagodze czy w kościele, jak przypuszczam. Ale dlaczego ona modli się za nas?
Nie mam pojęcia.
Gdzie ty mnie w ogóle przywiozłeś?
Spędziliśmy tam prawie całe popołudnie, a nasi przyjaciele ciągle kierowali rozmowę na sprawy duchowe. Ja zaś usiłowałem odwracać ją w przeciwnym kierunku. Ale kiedy mieliśmy już odjechać, Tony zaproponował, żebyśmy razem się pomodlili. Evelyn i ja nigdy nie modliliśmy się w domu, więc byliśmy zdziwieni, kiedy oni przymknęli oczy i zaczęli się modlić.
Boże, powierzamy naszych przyjaciół w Twoje ręce, żebyś ich strzegł podczas podróży. Niech ich droga będzie bezpieczna. Doprowadź ich do domu bez żadnych przeszkód i kłopotów. I przyprowadź ich znowu tutaj, gdzie zawsze będą serdecznie przyjęci. Modlimy się w imię kochanego Pana Jezusa. Amen.
W następną niedzielę znowu pojechaliśmy nabijać mile, ale nie mieliśmy najmniejszego zamiaru odwiedzać naszych przyjaciół. Zatrzymaliśmy się przy małym barze mlecznym, żeby coś przekąsić. Młodym człowiekiem, który nas przywitał, był David, syn Edith i Toniego.
Jak miło znowu was widzieć. Byliście już u nas, żeby zobaczyć się z mamą i tatą?
Nie, nie planowaliśmy tego.
A powinniście. Spodziewają się dzisiaj gości. A przy okazji zdradzę, że mama przygotowała coś pysznego. No wiem, że działam na szkodę firmy, ale nie zamawiajcie za dużo, bo nie docenicie specjałów mamy.
Ale mówiłem ci, Davidzie, nie wybieramy się do was.
No jak uważacie, ale pomyślcie o tym. Bardzo się ucieszą, kiedy was zobaczą.
Kiedy przejeżdżaliśmy koło ich domu, nie umiałem się oprzeć, żeby nie skręcić na podjazd. Ledwie wysiedliśmy z samochodu, wyszli nas ciepło przywitać.
Przyjechali, Edith, dokładnie na czas.
No wspaniale, chodźcie, chodźcie, kochani, upiekłam ciasto, są lody i... Wejdźcie, sami zobaczycie.
Wstąpiliśmy po drodze do baru i widzieliśmy się z Davidem. Powiedział, że spodziewacie się gości, więc nie chcielibyśmy przeszkadzać.
No oczywiście, że spodziewamy się gości. Was!
<laughs> A jak to możliwe? Nie mieliśmy zamiaru dzisiaj tu przyjeżdżać.
No może i nie, ale modliliśmy się za was przez cały tydzień. Między innymi o to, żebyście dzisiaj nas odwiedzili.
Mieliśmy długą i interesującą rozmowę. Znowu kręciła się wokół spraw duchowych, ale tym razem nie próbowałem zmieniać tematu. Mówili o życiu Abrahama, co sprawiło, że powróciły do mnie wspomnienia historii ze Starego Testamentu, które słyszałem jako dziecko.
A czy wiesz, że w Nowym Testamencie apostoł Paweł mówi o Abrahamie? Pisze, że Bóg nakazał Abrahamowi iść do kraju, który miał otrzymać jako dziedzictwo. Abraham był posłuszny Bożemu wezwaniu i poszedł, nie wiedząc nawet dokąd.
Tak, wiem, że był posłuszny Bogu.
No, Bóg powierzył Abrahamowi ogromną odpowiedzialność. Miał być ojcem wielkiego narodu, Izraela, tak by przez niego wszystkie narody na ziemi mogły być błogosławione. Wiesz, co to oznacza?
Przypuszczam, że wiedza o jedynym prawdziwym Bogu miała być przekazana ludzkości przez Hebrajczyków.
Po części tak. Ale chodzi tu również o przyjście Mesjasza. Nie tylko dla Izraela, ale dla wszystkich narodów. No przeczytaj. Księga Izajasza, rozdział 49, wiersz 6.
Mówi, to za mało, że jesteś mi sługą, aby podźwignąć plemiona Jakuba, więc ustanowiłem cię światłością pogan, aby moje zbawienie sięgało aż do krańców ziemi.
To Jezus jest Mesjaszem.
Według mnie to bardzo dziwny pomysł.
Wiem, ale sam Jezus był tego całkowicie pewien. Powiedział, ja i Ojciec jedno jesteśmy. I dalej, kto mnie widział, widział Ojca. Bóg w Chrystusie świat ze sobą pojednał.
Jan pisał, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nie powstało nic, co powstało.
I jeszcze, do swej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Tym zaś, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego.
Dziećmi Boga?
Ha? Czy to nie wspaniała obietnica?
Tak, Tony, rzeczywiście.
I ci pierwsi uczniowie, włącznie z Janem, który pisał te słowa, wszyscy byli Hebrajczykami. Tak jak Szymon Piotr, który pewnego dnia, patrząc na Jezusa, nagle zrozumiał i powiedział: Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego.
Zanim wyszliśmy, była jeszcze modlitwa. Tym razem nasi przyjaciele uklękli obok krzeseł, żeby niczego nie demonstrować. Evelyn i ja zrobiliśmy to samo. Tony i Edith modlili się. I znów byliśmy głęboko poruszeni, jak bardzo osobiście i bezpośrednio i z jakim zaangażowaniem to robili. Nie pamiętam, co mówili, ale pamiętam łzy płynące po mojej twarzy. Łzy, których nie mogłem powstrzymać, uświadamiając sobie swój grzech. Kiedy skończyli się modlić i wstaliśmy, wytarłem twarz chusteczką.
Niech Bóg was błogosławi, Max i Evelyn.
Tony, posłuchaj. Wierzę w Jezusa Chrystusa i przyjmuję Go do swojego życia. Muszę wiedzieć, co mam w tej sprawie zrobić.
Ja też. Wierzę w Jezusa jako Mesjasza.
Chwała Bogu. Po prostu powiedz mu o tym i złóż wszystko, zwłaszcza siebie, w jego ręce.
Dziękuję.
Mamy dla was prezent. Nową rodzinną Biblię.
Och, jest piękna.
Pomódlmy się. Boże Ojcze, dziękuję Ci za Maxa i Evelyn, za ich nowe narodziny do Twojego Królestwa. Prowadź ich, Ojcze, otwieraj ich umysły, by rozumieli, co mówisz w swoim słowie, Panie, i pomóż im całkowicie Tobie zaufać.
Tego popołudnia nasze życie zostało zmienione, ale nie w pełni rozumieliśmy, co się wydarzyło. A w drodze do domu nachodziły nas wątpliwości.
Co my w ogóle zrobiliśmy, Max? Przecież jesteśmy Żydami.
Wiem, jak mogliśmy oddać się Chrystusowi. A jednak to zrobiłem. No i dobrze mi z tym.
Właściwie mnie też, ale czy to w porządku?
Rozum mówi mi, że zwariowałem, ale serce potwierdza, że dobrze się stało. A twoje serce? Nic go nie rozpala?
Pewnie, że tak. Aż do tej chwili nie miałam pojęcia, co ludzie mają na myśli, kiedy mówią serce się raduje.
Wracam do domu i zaczynam czytać Stary Testament, żeby sprawdzić, czy nie ma w tym wszystkim jakiejś sprzeczności.
Ale nie znalazłem. Czytając kolejne proroctwa, zobaczyłem, że Jezus to prawdziwy Mesjasz. 2 tygodnie później uwierzyła nasza córka, a potem rodzice mojej żony. Z początku mój teść sam wychodził, kiedy zaczynaliśmy mówić o wierze w Chrystusa, ale słuchał uważnie z pokoju obok i niedługo potem on również uwierzył w Jezusa jako Mesjasza.
Tata bardzo złagodniał, od kiedy uwierzył w Jezusa.
Wiem, wspaniale.
Może zacznie chodzić z nami do hebrajskiego kościoła?
Mam nadzieję, tam wszyscy jesteśmy nawróconymi Żydami.
Wiesz, co tata mówi?
Co?
Jestem nawróconym Żydem, w porządku. Ale jeśli chodzi o jedzenie szynki, mój żołądek jeszcze się nie nawrócił. <laughs>
Tak powiedział?
<laughs> Tak. <laughs> Widzisz, co narobiłeś, no?
Nie ja, Max, to Bóg. On zbawia ludzi jedno serce za drugim.
Uwielbiam teraz czytać Biblię.
O, zamiast analiz wyścigów.
O tak, to była straszna strata czasu i pieniędzy.
O, próbowałeś zapełnić czymś wielką pustkę w twoim życiu, a to może zrobić tylko Bóg.
Teraz hazard w ogóle mnie już nie interesuje. Żałuję tylko, że nie posłuchałem cię wcześniej.
Bóg ma doskonałe wyczucie czasu, Max. No, a jak tam twój kościół?
Wspaniale, to mały zbór w Filadelfii nawróconych Żydów.
Powiedziałbym kompletnych Żydów, tak jak pierwsi chrześcijanie.
Tak, dostrzegam teraz tyle słów o Jezusie w Starym Testamencie.
On jest żywym Bogiem i prowadził twój lud przez całe wieki.
W zeszłym tygodniu mówiliśmy o tym, że nie ma Żyda ani Greka, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety, gdyż wszyscy jesteśmy jedno w Chrystusie Jezusie.
No, On rozbił mury podziałów.
Jaka szkoda, że tak wielu z mojego narodu odrzuca Chrystusa.
<laughs> Nie znają prawdy.
I wiele wycierpieli z rąk tak zwanych chrześcijan.
Dlatego my przekazujemy tylko to, co mówi Słowo Boże i pozwalamy Jemu pracować w ich sercach.
Tony, naprawdę bardzo dziękuję, że nie poddałeś się co do mnie.
<laughs> Myślisz, że mógłbym? <laughs> Bóg nigdy z nas nie rezygnuje, a On jest dla nas przykładem.
Bóg zbawił mnie w 1956 roku i wtedy rozpoczęły się najlepsze lata naszego życia. Nasza córka wyszła za mąż za człowieka wierzącego i oboje służą Bogu jako nauczyciele. Pragnieniem mojego serca jest, by drogi mi naród żydowski poznał Jezusa jako prawdziwego Mesjasza, Pana i Zbawiciela.
Jest to też naszym pragnieniem. Gdyż nie posłał Bóg Syna na świat, aby sądził świat, ale by świat był przez Niego zbawiony. Przyjacielu, to zbawienie przeznaczone jest również dla ciebie. Po prostu powiedz Bogu swoimi słowami, że jesteś grzesznikiem potrzebującym Chrystusa, który zmarł za twoje grzechy. A jeśli nie jesteś jeszcze gotowy do podjęcia tej życiowej decyzji, skontaktuj się z nami. Nasz adres: Głos Ewangelii, 00441 Warszawa, ulica Zagórna 10. Telefon 022 621 28 38. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 14 62. W programie numer 2969 z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Maxa Formana. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon.